Witam serdecznie ponownie w Miejskim Domu Kultury w Zgorzelcu. Wciąż robimy dla wszystkich chętnych, dla dzieci, dla młodzieży feryjne zajęcia rytmiki i tańca. Jesteśmy po pierwszym zajęciu. Mam nadzieję, że dzisiaj też dołączycie do nas i będziecie ćwiczyć razem z nami. Dzisiaj ze mną, jak zawsze, są moje dziewczęta z zespołu Inna Show Cheerleaders Zgorzelec. Zuza i Julia będą mnie i Was wspierać. Przypominam, że zajęcia polegają na ciągłym powtarzaniu jednych i tych samych elementów. Jeżeli coś Wam się nie udaje z pierwszego albo z drugiego razu, proszę nie denerwować się. Zawsze możecie włączyć powtórkę i jeszcze raz sobie to obejrzeć i jeszcze raz spróbować różne ruchy. Żeby nie było nudno, kroki różnych układów robię takie niedługie treningowe układziki. Dlatego na początku pokazujemy ich powoli, a później idziemy szybciej. Tak jak mówiłam, proszę się nie denerwować, jak z pierwszego razu się nie udaje, proszę próbować. Najważniejsze to to, żebyście w domu mieli trochę ruchu. Rozgrzewamy ciało zawsze tak samo. Zaczynamy od stóp, później idą kolana, później biodra, ramiona i wszystko razem się włącza i lecimy. Jesteście gotowi? Mam nadzieję, zaczynamy zawsze tak samo. Kręcimy stopą prawą, wy możecie zaczynać od lewej, to nie ma żadnego znaczenia. I druga nóżka to samo. Te same okrężne ruchy stopy. Tak najlepiej zacząć rozgrzewać stopy. I od prawej nóżki kroki. Żeby wasze ruchy były bardziej efektywne, odrywamy stopy od ziemi i pracuje całe ciało. Podnosimy stopy, pracują kolana, biodra poruszają się w rytm muzyki, ręce i pewna koordynacja ruchów. Prawo, lewo. Zaczynamy od prostych ruchów, nic trudnego. Proste, przystawiane kroki. Prawo i lewo.
I pomału się rozkręcamy. Będziemy robić dla Was krótkie treningi, żebyście się za bardzo nie zmęczyli, ale żebyście trochę się rozruszali. Po dwa zjazdem. Poruszamy się oczywiście w rytm muzyki. Zwykłe kroki. Szeroko. I do pozycji wyjściowej. Szeroko, szeroko. I na środek wracamy. Pomagamy rączkami sobie raz. Dodajemy. Szeroko, szeroko. Dwa skoki w powietrzu, wysoko rączki i idziemy w prawo, noga do tyłu, ręce w dół i to samo w lewo. Jeszcze raz pokazuję powoli, żeby było Wam raźniej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze powoli. I teraz możemy szybciej, gotowi i zwykłe kroki. Jak tam? Nadążacie za nami? Kolano. Zamknięta pozycja, otwarta. Siadamy na szeroko, nisko i dostawiamy stopy. To samo lewa nóżka. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, siadamy, wstajemy. I lecimy troszkę szybciej. Gotowi? I To samo. Zwykłe kroki. Ręce do góry na 4 i na 4 w dół. Idziemy do przodu. Prawa ręka, prawa noga. To samo lewa. Do tyłu. Prawo, siadamy. Lewo, siadamy. Prawa, prawa. I z powrotem. Siadamy do prawej i siadamy do lewej. I góra, dół, góra, dół. Góra, dół, dokładnie. Koordynacja ruchu. Zwykłe kroki. Ręce. Kolanka. Góry po kolei. Raz. Dwa. Akcentujemy. I lekkim skokiem. Proste kroki. Od prawej u nas. Biodra. Prawo, lewo. Przenosimy ciężar ciała. Od prawej do lewej. Po dwa. Przy czym włączają się ramiona i wszystkie inne części ciała. Całe ciało pracuje. Intensywnie oczywiście. A teraz będzie na 3. Raz, dwa, na trzecim zatrzymujemy się.
Jak tam dziewczyny? Dobrze? No dobrze. Dziękuję. Same bioderka. I idzie prawą rączką. Góra, dół. U Was może być lewą, jeżeli Wam wygodniej. Z lekkim pochylem do przodu. I druga ręka robi to samo. Hop. Ramiona po kolei do przodu i do tyłu. Ruchy ramion są bardzo ważne, prawda dziewczyny? I teraz szybciej. Całkiem inaczej wygląda każdy taniec, jeżeli prawidłowo pracują ramiona. Kroki. Kółeczko rękoma i noga do tyłu. W drugą stronę to samo. Jeszcze raz powoli. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze powoli. I szybciej. Raz. Kroki. Rączki do góry. Powoli ramiona na boczki. Praktycznie na wysokich nogach. Same ramiona. Dodajemy rękę. Odganiamy złe czary do prawej i do lewej. Na trzy. Raz, dwa, trzy.
Dziękuję. Stopa idzie do przodu, stawiamy. Do tyłu, stawiamy. To samo lewa. Do przodu, postawić, do tyłu, postawić. Jeszcze raz powoli. Raz, dwa, trzy, cztery. Ręce gotowe od razu. Gotowi. I zwykłe kroki. Na szeroko, ustawienie bardzo szeroko. I idziemy pochył lekki w prawo i w lewo. Nie za nisko i nie za wysoko. Dłonie całe na parkiet. Idziemy. Raz, dwa, góra, trzy, cztery. I raz, dwa, trzy, cztery. I wiatraczki od prawej do lewej. I jeszcze.
I do góry. Skoki. Lekko nóżka z tyłu podnosi się. Jak tam się czujemy? Mam nadzieję, że lepiej niż na początku. Idziemy w prawo z oklaskiem i w lewo. I obrót. I to samo. Kroki. I obrót. I obrocik. I jeszcze raz. I obrót. Kroki. Góra, dół. Biodra pracują, ręce, ramiona. Kroki. Idziemy do przodu, do tyłu i we wszystkie strony to samo. Trzymamy równowagę. I w miejscu. I teraz lewa nóżka i kręcimy się w drugą stronę. I tylko lewa. I jeszcze jedno kółeczko. Jeszcze raz skoki i do góry. Na tym będziemy dzisiaj kończyć, moi drodzy. Mam nadzieję, że troszeczkę rozgrzaliście się razem z nami. Miejmy też nadzieję, że będziecie na naszych kolejnych treningach, bo za każdym razem będziemy pokazywać coś jeszcze, jeszcze i jeszcze dla Was. Ktoś, kto chodzi na zajęcie, przypomni sobie układy i później z powrotem, jak do mnie wrócicie, będzie Wam łatwiej, a ktoś jakiś krok może złapie i może będzie ćwiczyć wciąż z nami. Dziękujemy ślicznie. Ja i mój zespół Inna Show żegnamy Was na dzisiaj, ale do zobaczenia. Trzymajcie się!